Jesteśmy w Sosnowcu, w Zagłębiowskim Parku Sportowym. Przyjechaliśmy na mecz nie Zagłębia Sosnowiec, a Rakowa Częstochowa w Lidze Konferencji Europy. Dzisiejszy mecz Raków rozegra z Rapidem Wiedeń. Raków w Lidze Konferencji Europy zajmuje aktualnie dwunaste miejsce z dorobkiem pięciu punktów po trzech meczach. Rapid trzydzieste szóste, czyli ostatnie, w trzech meczach zero punktów. Także teoretycznie faworytem powinien być Raków Częstochowa. Natomiast wszystkie perturbacje, jakie się dzieją wokół klubu w ostatnim czasie, związane z trenerem Markiem Papszunem, tak naprawdę odpowiedzą na pytanie, jaką formę dzisiaj ma Raków Częstochowa. Tutaj taka strefa gastro na stadionie w Sosnowcu. No i wchodzimy, wchodzimy już na sektor. Mamy sektor A dwa i proszę, stadion w Sosnowcu w całej okazałości.
Bo są nam bardzo potrzebne. Myślę, że przykład Czechów, z którymi się mierzyliśmy w tym roku dwa razy, pokazuje, jak to jest ważne i istotne taka splata flaga może sobie ratować sławę w perspektywie, jeżeli zdobędzie mistrzostwo swojego kraju, ma zagwarantowany udział w eliminacjach do Ligi Mistrzów, czy od razu w ogóle start w tych rozgrywkach już teraz od nowego sezonu, więc to jest coś, o co warto walczyć, o co warto się bić, a myślę, że Raków ma wszystko, żeby tą drogą zdecydowanie.
Tak jak już wcześniej mówiłem, perturbacje wywołane e, z powodu chęci pozyskania trenera Rakowa Częstochowa przez Legię Warszawa. Do tego wszystkiego Marek Papszun wyraził jeszcze chęć pracy w Warszawie, no, co spowodowało ogromne niezadowolenie w Częstochowie.
Kibicujesz Rakowowi od wielu lat, jesteś częstochowianinem z krwi i kości, więc powiedz mi, jak to jest widzieć twoją...
No i zobaczymy, jak sprawa potoczy się dalej.
Natomiast jaki masz przebieg pojedynku, jaki masz przebieg pojedynku dzisiejszego meczu, jeśli chodzi o wynik Raków Częstochowa F K Rapid?
Ciekaw jestem, co sądzicie o takim zamieszaniu z trenerem Markiem Papszunem. Czy to ta sytuacja jest normalna i należy ją traktować jako coś normalnego, czy, czy w tym świecie sportu nie powinny się zdarzać takie, że klub klubowi podbiera trenera w trakcie sezonu?
Dziękuję bardzo, oby tak było. Wiem, że musisz ruszać swoje stanowisko komentatorskie, więc dziękujemy Ci, Marku, za poświęcony czas.
Trzeba powiedzieć, że ta sytuacja z e, trenerem na pewno wpłynęła na drużynę Rakowa,
Marek Magiera był pierwszym naszym dzisiejszym gościem w studiu przedmeczowym przed meczem czwartej kolejki fazy ligowej Ligi Konferencji Raków Częstochowa F K Rapid.
bo kiedy wydawało się, że wszystko jest już na dobrej drodze i Raków zwyciężył cztery mecze w Ekstraklasie pod rząd, dwa fajne mecze w Lidze Konferencji Europy z Sigmą i ze Spartą,
Reasumując, podczas dzisiejszego meczu zapraszamy wszystkich kibiców do korzystania ze stref gastronomicznych, odwiedzania naszych fanstopów usytuowanych na stadionie i przed obiektem oraz skorzystania z darmowej herbaty, którą wydajemy w dodatkowych punktach.
to po tej całej aferze z Markiem Papszunem w ostatnim meczu z Piastem Gliwice
Teraz czas na informacje z kibicami podczas dzisiejszego przedmeczowego studia na teren.
drużyna, można powiedzieć, nie istniała, przegrywając u siebie jeden do trzech. Stadion się powoli zapełnia. Za chwilę zaczynamy mecz. Życzymy Rakowowi, żeby po tych całym zamieszaniu się pozbierał i dzisiaj wygrał z tym Rapidem. Sędzia teraz sprawdza na warze rzekomy karny dla Rakowa. Czy z tak mojej perspektywy to się wydawało, że ten zawodnik upadł trochę później niż był kontakt z piłkarzem Rapidu, ale no zobaczymy, co na warze sędzia. O, jest karny, jest karny.
No i jeden zero dla Rakowa. Do przerwy Raków prowadzi dwa zero. I myślę, że to jest fajny wynik po tym wszystkim, co się działo wokół klubu. I tak sobie myślę, że Raków sobie jakoś tam poradzi. Nawet jak Marka Papszuna nie będzie, to myślę, że z tymi piłkarzami da radę grać na całkiem dobrym poziomie. Początek drugiej połowy już jest trzy do zera. Bardzo fajnie się ten mecz układa Rakowowi. No i w odstępie jednej minuty kolejna bramka. Jest już cztery do zera. Dzisiaj zdecydowane zwycięstwo Rakowa nad Rapidem. No nie ta cała sytuacja z trenerem nie zdezorganizowała zespołu, także myślę, że Raków wyjdzie na prostą. Nawet jak Papszuna nie będzie w zespole, może nawet i lepiej, jakby już raz odszedł. I myślę, że na rynku polskim jest dużo fajnych trenerów, którzy poprowadzą tą drużynę.